Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj się spotykamy, aby porozmawiać o wywyższeniu Boga. Byłam akurat inicjatorem tego tematu i może troszeczkę opowiem, skąd w ogóle się to wzięło. Byłam na wieczorze uwielbienia w piątek, któryś z kolei, i śpiewaliśmy taką piosenkę Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, tak chyba ze cztery razy. Bardzo dobrze mi znana pieśń, nieraz już ją śpiewałam.
I przyszła taka myśl do mojej głowy, czy Bóg się właśnie czuje wywyższony? Bo mu cztery razy zaśpiewałam Wywyższamy Cię, takim podniosłym tonem i, i w pięknej melodii. Nie chcę tutaj negować tego, że tak nie można wywyższać Boga, bo myślę, że jak najbardziej Boga można wywyższać śpiewem, tańcem, ale myślę, że przede wszystkim wywyższać Boga można sercem. I chciałam troszeczkę porozmawiać dzisiaj o tym, co to znaczy wywyższyć Boga. Być
No, dosyć już długiego chrześcijaństwa zmieniało pojęcie wywyższenia Boga, bo u mnie się zmienia, choć troszeczkę krócej za nim chodzę. Chciałam spytać, czy kiedyś inaczej to postrzegałeś, czy coś się zmieniło, czy tak jak na początku poznałeś Boga, tak do dziś masz jedną, jedno spostrzeżenie na temat wywyższenia Boga, jak go można wywyższać i co to znaczy go w ogóle wywyższyć?
No tak, ja nie mam innego obrazu Boga, bo on jest stały.
Mhm.
Nie no, żartuję. Ja powiem tak, zastanawiam się nad tym właśnie, jak wywyższyć Boga, doszedłem do wniosku, że go za bardzo nie mogę wywyższyć. Jak można wywyższyć kogoś, kto jest najwyższy? Kto jest największy, kto jest cudowny, kto jest prawdziwy, tak?
Mhm.
Ale jednak mimo wszystko wywyższam go swoim sercem, wywyższam go w moim życiu, stawiam go na pierwszym miejscu. Zawsze, kiedy mówię, kiedy zastanawiam się nad tym właśnie, jak, co to znaczy to, co powiedziałeś, wywyższyć, bo to nie jest łatwe wywyższyć Boga.
Mhm.
Bo mówię, Bóg jest największy, najwyższy, to jest Pan. Co mogę Mu dać? Jak mogę Mu powiedzieć, że jest wielki, wysoki? On wie. Ale myślę, że kiedy zastanowimy się nad tym głębiej, to jeżeli kogokolwiek chcemy po ludzku, bo to czynimy po ludzku, tak, wywyższyć, to mówimy o nim, mówimy o nim dobrze, mówimy, jaki jest wielki, mówimy, że co czyni, tak.
Mhm.
I to myślę, że to jest właśnie wywyższanie Boga. Wywyższanie Boga dla mnie to jest mówienie o Jego królestwie, mówienie o Nim, tak jak Jezus to robił zresztą. On mówi tylko o Ojcu i mówi, że Go wywyższa. Na co tata odpowiedział, wywyższyłem i jeszcze wywyższę, kiedy zstąpił na niego Duch Święty, tak.
Dlatego ja myślę, że mówienie o Jego dziełach, mówienie o Jego Królestwie, mówienie Ewangelii, to jest między innymi wywyższanie Boga. Po latach, ponieważ tak jak powiedziałaś, na początku myślałem, że jak podniosę ręce do góry i zaśpiewam uwielbiam Cię, wywyższam Cię, to już Go uwielbiam. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że to jest uwielbienie Boga, że to jest nasze serce śpiewa, nasza dusza śpiewa, cieszymy się, radujemy, wywyższamy naszego Pana. Jak najbardziej. Ale ja myślę, że to też jest wywyższanie Boga, to nasze życie codzienne, to, co my pokazujemy sobą, skoro jesteśmy światłością tego światła, świata, a powinniśmy być, to myślę, że to też jest rodzaj wywyższenia tego Boga naszego.
Mhm. Ja zastanawiając się nad kwestią właśnie wywyższania Boga, troszeczkę sobie przypomniałam ten werset z Ewangelii Jana z czwartego rozdziału, który bym prosiła, żeby teraz wyświetlić. Z dwudziestego werset do dwudziestego szóstego, jak Jezus rozmawiał z kobietą i ona, może to przeczytam po prostu. Ojcowie nasi na tej górze oddawali Bogu cześć, zaś mówicie, wy zaś mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy Boga, Bogu cześć oddawać. Rzekł jej Jezus, niewiasto, wierz mi, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie oddawali czci Bogu. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, bo zbawienie pochodzi od Żydów. Lecz nadchodzi godzina i teraz jest, kiedy prawdziwi czciciele będą oddawali Ojcu cześć w duchu i w prawdzie, bo Ojciec takich szuka, którzy by Mu tak cześć oddawali. Bóg jest duchem, a ci, którzy Mu cześć oddają, winni Mu ją oddawać w duchu i w prawdzie. Rzekła mu niewiasta, wiem, przyjdzie Mesjasz, to znaczy Chrystus. Gdy On przyjdzie, wszystko nam oznajmi. Wydaje mi się, że tutaj też nie chciałabym być, można powiedzieć, <laughs> jedynym medium, które ma rację w tej kwestii, bo myślę, że nasze poznanie jest cząstkowe, więc tak powiem na tyle, na ile dzisiaj rozumiem ten fragment. Ta kobieta się go pyta, no my słyszeliśmy, że w ten sposób się oddaje na tej górze, a inni mówią, że na tej górze, można powiedzieć, można powiedzieć, odnosząc się wyłącznie do miejsca, do okoliczności, nie wiem, do formy oddawania czci Bogu. A Jezus mówi, będziecie to robić w duchu i w prawdzie. I myślę, że w duchu, ze względu na to, że wraz z Chrystusem jakby przyszło pojednanie dla świata między Bogiem a ludzkością i został nam dany Duch Święty. I w duchu jednocześnie też dlatego, że w naszym wnętrzu A w prawdzie, bo Jezus jest jedyną drogą do Ojca i On mówi, że ja jestem prawdą i życiem. Jestem drogą, prawdą i życiem. Dlatego myślę, że oddajemy cześć Bogu przede wszystkim z naszego wnętrza. Jak to się przejawia na zewnątrz. Czy my będziemy o Nim opowiadać, czy my będziemy śpiewać, czy my będziemy właśnie wznosić ręce do góry, czy my będziemy pomagać innym. To już można jest powiedzieć troszeczkę skutek uboczny, ale wszystko zaczyna się w środku, moim zdaniem, i nie jestem w stanie uwielbiać kogoś, wywyższać, jakby od, darzyć go jakąś czcią, skoro go nie znam. Zaczęłam się zastanawiać, jak to jest w moim życiu, bo przychodzę i śpiewam wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, a na ile ja w moim życiu prywatnie rzeczywiście w każdej sferze mojego życia wywyższam Boga. Na ile ja sama stwierdzam, że w tej kwestii poradzę sobie świetnie sama własnymi siłami, bo jestem taka kompetentna, bo się przecież na tym znam, bo mam taką dużą siłę, bo to umiem robić, bo to już robię przecież pięćsetny raz, to na pewno sobie poradzę. Myślę, że w tych drobnych rzeczach w ciągu dnia, w ciągu naszego życia właśnie tym oddajemy Bogu chwałę, że my tego nie robimy już sami, nie robimy tego dla siebie, ale cokolwiek robimy i gdziekolwiek jesteśmy, to robimy to przez Ojca i dla Ojca. I trochę tak jak tutaj było mówione w tych świadectwach, że puściłem to. Stwierdziłem, że nie wiem, finanse nie będą e, kwestią, którą zarządzam. To finanse będą kwestią, w której Bóg będzie miał swoją władzę. I to Bóg w mądrości będzie mnie w tym prowadził. Myślę, że to jest właśnie wywyższanie Boga. Przestawanie trzymać stery własnego życia.
Dlatego tak krótko sparafrazuję to, co powiedziałaś, bo y, powiedziałaś y, o ciele i duchu i ja uważam, że stan naszego ducha wyraża nasze ciało, bo jeżeli to, co niedawno zresztą napisałem na Facebooku, jeżeli mamy, nie to w kościele chyba było, nie pamiętam w każdym razie, jeżeli mamy relację z Nim, czas spędzony z Nim przekłada się na relację między nami.
Mhm.
Jeżeli nasz stan ducha będzie taki jak właściwy, jaki jest Jego stan ducha, to i nasze ciało będzie to uzewnętrzniało.
Mhm.
Będziemy wtedy mówili o Nim, będziemy mówili nie dlatego, że my chcemy, bo wiesz, można mówić o Bogu i można preferować siebie. I niejednokrotnie tak się czyni, to się słyszy i widzi.
Mhm. Tak.
Sam tego doświadczałem, sam to robiłem, że orientowałem się, że ja akurat sobie robię autoreklamę, a nie mówię o, o naszym Panu. Oczy, oczywiście w dobrej wierze miałem zamiary jak najbardziej takie, aby usłużyć Panie temu człowiekowi i powiedzieć, jaki ty jesteś dobry, ale Andrzej Cyganek jest lepszy.
Mhm.
Więc To jest dla mnie niemożliwą rzeczą jest, jeżeli nie masz relacji w duchu z Bogiem, a zjednoczeni jesteśmy na stałe, żeby się to nie przekładało na relacje z ludźmi. I teraz usługując tym najmniejszym, tak jak w Ewangelii Mateusza w dwudziestym piątym rozdziale jest napisane, cokolwiek uczyniliście z tym, temu najmniejszemu, mnieście uczynili. Jeżeli ja mam szacunek dla Boga, jeżeli ja Go uwielbiam i wywyższam, i ja wiem, że On jest w człowieku, że On ukochał tak świat, że Syna swego jednorodzonego dał, to ja tego człowieka kocham i ja mu to okazuję. Okazuję, ponieważ robię to, czego On mnie nauczył, to, czego On mnie uczy, co On mi pokazuje. To jest w moim sercu, to nie jest, nie, że ja się zmuszam do tego, czy ja muszę teraz mieć taką służbę i iść na ulicę, tak jak Rafał, i mówić, że mam do ludzi wychodzić. Ja tam chodzę na tą ulicę i ja tam chodzę tak samo z tych samych pobudek co Rafał, ponieważ kocham ludzi. Ponieważ kiedy tam poszedłem pierwszy raz, to zobaczyłem właśnie, przypomniał mi się ten fragment, byliśmy z Krzyśkiem, że to, co żeście tym najmniejszym uczynili. I to nie ja, ja naprawdę tam spokorniałem i spokutałem, ja to mówiłem o tym zresztą w kościele. Bo jeżeli ja wywyższę mojego Pana, to ja uważam, że Jezus jest dla wszystkich. Że Bóg jest i dla tych maluczkich, i dla tych wielkich. I powiem wam, jak i tym maluczkim, tak i tym wielkim, wszyscy wiemy, że ciężko jest powiedzieć Ewangelię. Bo jedni albo po prostu są, uważają się za niegodnych zbyt, a drudzy się uważają za zbyt bogatych i ważnych, aby to zrobić. Natomiast ona jest dla wszystkich. Kwestia teraz tego, jak my ją przekażemy, jak my tego Boga wywyższymy, jak my Go objawimy temu światu. Bo Ewangelia jest prosta. My znamy Ewangelię na pamięć. Wiecie, wielu kaznodziejów mówi o tym, że po latach doszło do nich, mimo że płomienne kazania głosili, próbowali krucjat jakiś tam, że Ewangelia jest bardzo prosta. Ewangelia, którą powiemy w duchu, ona przyniesie owoc. Zresztą wiele słyszeliśmy świadectw w kościele, Jola mówiła i wszyscy, że każdy się starał tak ładnie mówić i nic z tego nie było. W momencie, kiedy najgłupsze słowa ci przychodziły do głowy, powiedziałeś Ewangelię, ludzie się nawracali. Kto był wtedy wywyższony? Bóg. Bo nie ja się starałem, nie ja cokolwiek chcę robić, ale polegam na Nim. Bezwarunkowo polegam na Nim. Bezwarunkowa miłość i bezwarunkowanie, bezwarunkowe poleganie na Bogu, ja uważam, jest najlepszym wywyższeniem dla tego, Pan, tego, który o tym mówi, który... Dla, istotną rzeczą jest, że Jezus przyszedł, bo tak ukochał człowieka, tak? Bóg dał swego Syna, bo człowiek prawa wypełnić nie mógł. Więc skoro przyszedł z miłości, niechaj ta miłość, która z nas emanuje, mówi o tym, jaki On jest wielki, jak bardzo nas kocha, skoro dał swojego Syna, aby nam ulżyć.
Myślę, że taka służba drugiemu człowiekowi jest najbardziej wartościowa, kiedy ona jest prosto z serca robiona. I myślę, że jest to najbardziej szczere wtedy, kiedy trwamy w tym i przypominamy sobie tak naprawdę, skąd my wyszliśmy, jakby od czego zaczęliśmy. Od czego zaczęliśmy naszą podróż z Ojcem. Od tego, że to On nas tak bardzo pokochał i że to On nas tak, tak, tak naprawdę to On do nas wyciągnął rękę. To On przyszedł do nas, mimo tego, że my nie byliśmy godni. I to On zabrał wszelki grzech na siebie, żebyśmy my byli dzisiaj zjednoczeni z Nim, żebyśmy my byli żywi. Bardzo mnie dotyka właśnie ten aspekt tego, że Bóg nas zrodził na nowo. My przez to, że grzech nas oddzielał od Boga, byliśmy martwi duchowo. My, można powiedzieć, ruszaliśmy się, żyliśmy, odżywialiśmy się, chodziliśmy po tej ziemi, ale nasz duch był martwy ze względu na to, że byliśmy oddaleni od Boga. Na całe szczęście w życiu każdego z nas jest ten moment zastanowienia. Jest to, że Bóg się przypomina i mówi: słuchaj, ja przyszedłem na ziemię po to, żeby pojednać się z Tobą. Po to wysłałem mojego Syna, bo nie chciałem, żebyś była oddzielona, żebyś był oddzielony ode mnie, bo ja nie chciałem, żebyś był martwy duchowo. Ja chcę Cię dzisiaj ożywić. I jakkolwiek to może brzmieć e, trochę irracjonalnie, ale ja wierzę, że to się dzieje, to jest naturalne. Bóg nam daje swojego Ducha Świętego naszego wnętrza, kiedy my przyjmujemy Jezusa Chrystusa, kiedy my przyjmujemy Jego jakby um, usprawiedliwienie i zaczynamy polegać wyłącznie na Ojcu. To jest najpiękniejszy, absolutnie najpiękniejszy moment w naszym życiu. Kiedy my już wiemy, że nic więcej nie, nie potrzebujemy, że my już nic więcej Bogu nie zaprezentujemy, bo mamy Jego Syna. I największą naszą cennością jest to, że my jesteśmy żywi, że my po prostu czujemy, jak przepływa przez całe nasze ciało życie, że zmienia się cała nasza perspektywa, że jesteśmy pojednani z Ojcem, z tym, od którego oddziela nas grzech. Jakby przyjmując to pojednanie, jesteśmy przeniesieni ze śmierci do życia. I myślę, że niezależnie od tego, jak długo żyjemy z Bogiem, to jest szalenie ważne, abyśmy cały czas o tym pamiętali, żebyśmy cały czas sobie o tym przypominali ze względu na to, że przychodzi później codzienność. Przychodzą różne obowiązki, przychodzą różne problemy i tak jak jeszcze piętnaście dni temu wywyższaliśmy Boga ponad wszystko, tak okoliczności zaczynają mieć wpływ na nasze życie.
Zapominamy o tym, co my dostaliśmy. Zapominamy o tym, że my już nie należymy do tych okoliczności, że my należymy do Boga, że my należymy do Królestwa Bożego i możemy się poruszać w Jego mądrości, że możemy w Jego mocy się poruszać, że możemy od Niego czerpać wszelką siłę do życia. I zaczynamy się tutaj, można powiedzieć, jesteśmy już jedno z Bogiem, ale mimo wszystko zaczynamy łączyć e, aktualny stan rzeczy. To, że ktoś nas zdenerwował, to, że mamy problemy i stwierdzamy, okej, Boże, dziękuję Ci za to, że dałeś mi zbawienie, ale pozwól, że teraz sobie sama poradzę z własnym życiem. I w ten sposób, moim zdaniem, zabieramy chwałę Bogu. W ten sposób Go nie wywyższamy, bo skoro my staramy się sobie sami poradzić w naszym życiu, to znaczy, że stwierdzamy, fajnie, że mam to życie wieczne, dałeś mi taką e, dobrą perspektywę na przyszłość, ale ja tutaj własnymi siłami coś zdobędę, coś naprawię, chwałę oddam samemu sobie, będę w tym, no niestety nieszczęśliwy, bo to się nie godzi ze sobą, nie godzi się Królestwo Boże i Bóg, nie godzi się z ludzkimi pomysłami, więc jestem nieusatysfakcjonowany, jestem sfrustrowany i jakoś tak leci, tak średnio na jeża, kolokwialnie powiem to chrześcijaństwo. Ale nie do tego zostaliśmy powołani. Nie zostaliśmy powołani do tego, żeby radzić sobie samemu i żeby oddawać chwałę sobie albo okolicznościom, albo wszystkim innym ludziom, tylko Bogu, na Nim polegając.
No właśnie dlatego dzisiaj, wracając do tych świadectw, których było dużo, yy, yy, chcę powiedzieć, nawiązując do tego, co powiedziałaś, że umniejszając siebie, Jan powiedział, że on się musi umniejszyć, aby Jezus był wywyższony, aby on się był no, wywyższony, tak. Jeżeli ja jestem w stanie stanąć przed Kościołem, przed ludźmi, przed drugim człowiekiem i powiedzieć, że nie daję rady tu i tu i tam, ale Bóg zadziałał tak i tak, to czyż to nie jest wywyższanie Boga, a umniejszanie siebie? Czyż to nie jest oddawanie Jemu chwały i powiedzieć, Panie, to Ty potrafisz to, czego ja w życiu zrobić nie mogę? Wiecie, dostałem propozycję od, ponieważ y, często będę mówił o Zygmuncie Krzywodajczu, ponieważ będziemy y, dużo, dużo rzeczy razem robić i wczoraj do mnie zadzwonił z propozycją, aby w pierwszy dzień świąt pojechać z nim, świąt, pojechać z nim do Katowic, ponieważ tam będzie y, robiona będzie y, śniadanie czy coś takiego dla prawie trzech tysięcy osób. Poprosiłem, żeby pojechać tam usługiwać z nim i robić. Wiecie, pierwsza rzecz, która w mojej myśli się zrodziła, ale to jest Wielkanoc.
Acz ja nigdy tymi kategoriami nie myślałem. Nigdy dla mnie Wielkanoc od nawrócenia nie była żadną Wielkanocą, a Boże Narodzenie Bożym Narodzeniem. Ale pierwsza moja myśl to były, to są święta. I jakby Zygmunt czuł moje myśli, powiedział: Andrzej, ale nie musisz, nie spinaj się. Po chwili byłem w stu procentach pewien, że ósma rano, w pierwszy dzień świąt jestem w Katowicach. Tylko dlatego, że usługiwanie drugiemu człowiekowi jest ważniejsze niż jakiekolwiek święto, niż jakakolwiek moja osobista zachcianka i cokolwiek w mojej głowie się zrodzi. Dlatego mówię, że szybko trzeba usuwać myśli, które są niegodne dzieła krzyża. Bo gdybym się rozwijał w tym temacie, gdybym zaczął kalkulować, tak jak ty powiedziałeś, zaczynamy od kalkulować, bo nasze okoliczności się zmieniają, to to jest nie do pomyślenia. Pewne rzeczy od razu nam druga strona tak wyłoży, tak ślicznie będziemy mieli tyle argumentów, żeby tego nie robić, że będziemy samozadowoleni i znowu zamiast wywyższyć Boga, wywyższymy swój egoizm. Nic innego robić nie umiemy. Człowiek, póki żyje i nie żyje w relacji z Bogiem, będzie zawsze egoistą. Nawet najbardziej wierzący człowiek wierzy, wiem z, z autopsji i wielu, wielu rozmów, że ma chwilę, kiedy jego umysł zaczyna brać górę nad tym, co mówi duch. Ponieważ my musimy sobie zdać sprawę z tego, że druga strona nie śpi i chodzi jak lew ryczący, aby pożreć. I wykorzysta każdą chwilę słabości, każdą okazję do tego, aby człowiekowi dokuczyć.
Tak myślę, że to w sumie jest najlepsza forma spędzenia świąt wielkanocnych, ze względu na to, że będziesz niósł życie tam, gdzie ono jest rzeczywiście potrzebne. W sensie to jest święto o zmartwychwstaniu Chrystusa, więc tak naprawdę co lepszego można zrobić, jak usłużyć drugiemu człowiekowi, dając świadectwo, można powiedzieć, własnym życiem, że Bóg rzeczywiście żyje, że Jezus Chrystus przyszedł nie na marne, tylko po to, żeby być, jakby być życiem dla każdego, że nie ma rozróżnienia między lepszego, wyższego, niższego, za, na nie wiem, na kolor skóry, cokolwiek. Jezus przyszedł do każdego z nas. Także myślę, że to wywyższanie Boga to też jest troszeczkę badanie własnego serca. Czy coś rzeczywiście jest w moim życiu, bo czasem mi się zdarza, że mówię, o tak, Bóg jest najważniejszy, Bóg jest najważniejszy. Ale jak się tak przyjrzę swojemu sercu tak naprawdę, co jest dla mnie istotne, w czym pokładam nadzieję, co jest moim bezpieczeństwem do życia, co jest, można powiedzieć, swego rodzaju podporą. To mogą być ludzie, to mogą być nasze siły, to mogą być nasze zasoby, które mamy. Jeśli jest cokolwiek w naszym życiu, przy czym czujemy się bezpiecznie i przy czym czujemy, że teraz stoimy na nogach, A nie jest to Bóg, nie jest to Chrystus, to myślę, że warto się zastanowić nad tym, czy, czy nie dobrze byłoby tego przewartościować, bo to kiedyś runie, bo nie ma ani jednej rzeczy, ani jednej osoby na tym świecie, która by się kiedyś nie skończyła. Kończy się tak naprawdę wszystko, ale Chrystus się nie kończy, ale Bóg się nie kończy. Jestem niesamowicie zbudowana i bardzo się cieszę, że mogę obserwować ludzi, którzy naprawdę wywyższają Boga w swoim życiu. Dziękuję Bogu, że jest mi dane widzieć ludzi, którzy mają przepotworne problemy, ale w tym wszystkim wywyższają Ojca, ale w tym wszystkim się temu nie poddają, ale w tym wszystkim, w tym wszystkich uciśnieniach, które przechodzą, to Bóg jest ich mocą do życia. I obserwując e, ludzi, którzy właśnie w ten sposób żyją, utwierdzam się w tym, że warto przede wszystkim, że na tym budując nie zginę, a dwa, to pokazuje, jakie są motywy serca. To po prostu to, co jest w sercu, wydobywa się na zewnątrz. I myślę, że możemy śpiewać, możemy tańczyć, możemy malować dla Boga, ale najbardziej Go wywyższamy własnym życiem.
Dokładnie tak. Jeszcze chcę nawiązać trochę do tego wyjazdu, kiedy te myśli pierwsze były o tym świętach i wszystkim, na pewno nie od mojego Pana. Tak potem przyszła myśl druga, jak już podjąłem w sercu decyzję, to ty miałbyś święta, a oni nie zasługują? Czyż to nie jest moment najlepszy, żeby powiedzieć o tym, jaki wielki jest Bóg? Oddać Mu chwałę, wywyższyć Go w tym momencie. I to był na pewno Duch Święty. To był na pewno Duch Święty. Natomiast ten pierwszy głos, taki ładny i cichy, to na pewno nie był Duch Święty. Wiecie, ja znacie mnie na tyle, że zawsze mówię, że ja lubię bardzo praktycznie. Zresztą nawracałem się, chciałem praktycznej, yy, praktycznego działania Boga w moim życiu. Uwierzcie mi, czasami bardzo boli. Ale On działa. On jest, działa, On się nie zdrzemnie, On nigdy oka przez sekundę nie przymknie po to, żeby ci zapomnieć o tobie, bo gdyby o tobie zapomniał, czy o mnie, to nas nie ma. I kiedy mi powiedziano mi to dwadzieścia parę lat temu, ja tak przymrużenie oka, ponieważ ja w świecie bardzo dobrze potrafiłem się zatroszczyć o siebie, więc yy, trochę z przymrużeniem oka to traktowałem. Dzisiaj wiem, że bez Boga nie zrobię kroku. Że bez Boga nie mam zamiaru się budzić, ani bez Boga nie mam zamiaru zasypiać. Kiedy moje oczy się otwierają, to tylko dlatego, że On tak postanowił. Kiedy się zamykają, to mimo, że jestem <laughs> pewnie zmęczony, ale On też tak postanowił. Ale następnego dnia, kiedy je otworzę, to tylko dlatego, że On tak chce. I to Jego wola w moim życiu i Jego działanie w moim życiu jest ważniejsze niż to, co ja sobie ubzduram, co ja sobie wymyślę, czy nagle postanowię, że tak powinno to być, jeżeli nie posłucham tego, co On mi ma do powiedzenia na ten temat, to to będzie mój kolejny egoistyczny krok w kierunku tego, aby zrobić sobie to, co mówiłem, autoreklamę. Natomiast wywyższanie Boga to jest mówienie o Nim. Jeżeli stoimy, z Krzyśkiem stoimy, zawsze mówimy na Brandwacha, my wiemy, co to jest, bo z kopalni znamy, czyli czuwamy, tam chodzimy, stoimy przy wejściu. Kiedy my rozmawiamy o Bogu, to nie jest nic innego jak wywyższanie Boga, bo my nie mówimy o sobie. My mówimy to, co Bóg działa w naszym życiu. Ja nie mówię teraz, żeby Krzyśka tu teraz siebie wywyższać, czy, czy tego. Mówię o wywyższaniu Boga, o tym, że kiedy nic innego nie jest w naszych rozmowach, w naszym życiu, w naszym, w naszym, yy, w naszej codzienności, to to jest wywyższanie Jego. Dlatego, że to On jest na pierwszym miejscu, że to On jest najważniejszy. Moje problemy, jeżeli On się ich nie dotknie, będą jeszcze większe. Ale jeżeli ja będę mówił o Nim i dbał o Jego królestwo, to On powiedział, że zatroszczy się o mnie. Nic więcej zrobić nie mogę. Jako człowiek nie wiem, jak można Boga wywyższyć bardziej, ale myślę, że to, co, o czym tu mówimy, to jest dla mnie to jest wywyższanie Boga.
Amen. Amen.
Amen.
Nic dodać, nic ująć.
Proszę?
Nic dodać, nic ująć.
To teraz zaprosisz do wieczerzy?